Wszyscy kochamy prezenty. Lubimy oczywiście dostawać, ale jeszcze bardziej lubimy obdarowywać innych. Dlaczego? Bo dawanie uszczęśliwia. Trafiony prezent to taki, który ekscytuje w oczekiwaniu, zachwyca w otwarciu i uwodzi, kiedy go używamy. Wydaje mi się, że w Galilu wszystkie prezenty spełniają to kryterium. Pozwólcie, że pokażę Wam kilka z nich. Świąteczna kolekcja świec Cire Trudon, w tym roku inspirowana Marokiem, marokańskimi lampionami. Zobaczcie, kolorowe toskańskie szkło zdobione płatkami czystego złota. No cóż, zostawiam tylko Waszej wyobraźni pomyślenie o tym, jak pięknie wyglądają, kiedy się palą i kiedy płomień świecy prześwieca przez to piękne szkło. Dodają magii i świątecznej atmosfery każdemu wnętrzu. Kolekcja świąteczna Diptyque jak zawsze zachwyca nas swoimi pomysłami. Karuzela ze świeczką. Jak widzicie, karuzela przepięknie obraca się w trakcie palenia, nadając magii i rozświetlając każde wnętrze pięknymi błyskami. Tegoroczna świąteczna edycja świec Diptyque, zaprojektowana przez Ugo Gattoniego. Zielona świeca to przepiękna jodła, czerwona to róża z przyprawami, a błękitna to ciepła ambra z imbirem i pomarańczą. Ceramika i kadzidła z francuskiej manufaktury Astier de Villatte. Ręcznie robiona ceramika oraz japońskie kadzidła o przepięknych zapachach. Świąteczną atmosferę budujemy światłem, kolorem, ale przede wszystkim zapachem. Nawet tak drobny detal jak Carta D'Armenia, Santa Maria Novella, karteczki, które wystarczy podpalić, żeby natychmiast zmienić zapach we wnętrzu. Prezenty mogą nas zaskakiwać także swoimi zmysłowymi zapachami i teksturami. Aesop, marka, którą kochamy wszystkie i w zasadzie ciężko jest nam wybrać jeden produkt, który byłby najwspanialszy, bo wspaniałe są po prostu wszystkie. Nasze ulubione to linia geraniowa do ciała, a także wspaniałe kremy do rąk Resurrection i Reverence o zapachu mandarynki z rozmarynem. W tym roku marka przygotowała wspaniałe zestawy, które pozwolą nam zanurzyć się w tej zmysłowej i zapachowej przyjemności. Omorovicza w tym roku przygotowała zestawy, które są jak prawdziwy sezam ze skarbami. Omorovicza to najwyższa półka pielęgnacji, niezwykle luksusowe produkty o niezwykle skutecznym działaniu, oparte na węgierskich wodach termalnych i minerałach. W każdej szufladce kryje się jeden wspaniały produkt. Trudno wyobrazić sobie bardziej wyrafinowaną zmysłową przyjemność niż kąpiel w olejkach Aromatherapy Associates. To jedna z najlepszych na świecie marek aromaterapeutycznych, oferująca olejki do kąpieli oraz produkty do ciała. To prawdziwa esencja roślinnej energii, którą możemy sobie przekazać w kąpieli i przepiękne, kuszące zapachy. Małe skarby, którym trudno się oprzeć. Cacka, często niedostępne w ciągu roku, które marki przygotowują specjalnie w tym szczególnym okresie. W tym roku zestawy miniatur przygotowało co najmniej kilka z naszych marek, między innymi Le Labo, Penhaligons czy Diptyque. Przepiękne mydła z legendarnego francuskiego domu perfumeryjnego Oriza Legrand. Już samo opakowanie kusi, nie mówiąc o zawartości, która nie tylko przepięknie pachnie, ale też super pielęgnuje naszą skórę. Legendarna już Santa Maria Novella, ikoniczne mydło Melograno. Zobaczcie, jego charakterystyczny kolor jest efektem kilkutygodniowego dojrzewania tego mydła na półkach fabryki Santa Maria Novella. Zapach, który pozostaje z nami na długie godziny po kąpieli. Przyjemność z otrzymanego prezentu jest tym większa, jeśli ten prezent jest czymś naprawdę wyjątkowym, czymś, czego nie ma nikt inny. Tu najlepiej sprawdzają się te marki, które Galilu ma na wyłączność. Na przykład nasz ukochany i ukochany przez wszystkich Diptyque z ich legendarnym zapachem L'Homme dans l'Eau. Piękna róża z liśćmi czarnej porzeczki, niezwykle spektakularne The Portraits Penhaligonsa, czyli esencja angielskiej elegancji. To tylko część z bogatej oferty prezentów, którą możecie znaleźć w Galilu. Dlatego zapraszam Was do nas, pokażę Wam wszystkie nasze skarby, na pewno znajdziecie wśród nich coś wspaniałego.